A proszę, proszę, dzieci kochane, usiądźcie, bo babcia coś wam powie. Tylko bez tych waszych telefonów. Zostawcie te świecące cegiełki na chwilę, przecież one was nie przytulą, jak wam serce pęknie. Wiecie, za moich czasów to człowiek się zakochiwał nie przez aplikację, tylko jak mu się dziewczyna uśmiechnęła w kolejce po chleb. A jak chłopak miał motor, to nie pytało się, ile koni, tylko czy wozi na barana. I to był romantyzm, nie te wasze emotikony z serduszkami. A jak się szło do pracy, to się nie narzekało, że za wcześnie. Tylko się piło kawę tak mocną, że aż łyżka stała i jazda. A teraz pięć budzików, a i tak spóźnieni, bo trzeba było medytować z kotem. I jeszcze jedno. Pamiętajcie, dzieci moje złote, nie wszystko, co błyszczy w internecie, to złoto. Czasem to tylko dobrze przefiltrowana głupota. No, a teraz możecie wracać do tych swoich cudów techniki. Tylko pamiętajcie, żeby czasem zadzwonić do babci, bo Netflix to wam obiadu nie ugotuje, a babcia owszem. Ot, tyle wam chciałam powiedzieć, a teraz idę sprawdzić, czy mój rosół już bulgocze, bo jak nie, to i sztuczna inteligencja go nie uratuje.